Siema albo się nie ma, witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie na stronce C S G O Skins, e, czyli stronce dla osób pełnoletnich, na której z kodem K do E do M do O do L, czyli nic innego jak KEMOL. Kliknięcie tutaj aktywuj, jeżeli macie nowe konto, gratuluję, dwa złote i dziesięć groszy trafia na wasze konto. A jeżeli jeszcze, a jeżeli jesteście stałym użytkownikiem, e, tej właśnie stronki, to z kodem KEMOL macie dziesięć procent więcej przy doładowaniu. Mm, dzisiejszy odcinek, powiem tak, z racji, że jest, e, no już nie ma co, nie ma co ukrywać, lato jest pełną parą, już trochę wakacji minęło, już no, zależy dla kogo. Dla mnie jest to jedna trzecia prawie, ze względu na status <clears throat> studenta, dlatego chciałbym to uhonorować. Uhonorować skrzynką Summer Case, którą zo-, otworzę na, na Jesterze w liczbie sztuk trzy i to będzie wróżba na dzisiejszy odcinek, jeżeli padnie jakaś kostka. Co w ogóle tutaj mamy za kostki do trafienia? Uuu. Butterfly Knife, Slaughter. Podoba mi się ten temacik. Jakiś z tych gorszych noży, Navaja Slot. Okej, czyli każda, każda kostka to jest minimum kant. No nawet, no dobra, nawet tu, no to okej, okej, alright. A W P był bardzo fajny skinek. Kiedyś miałem, co prawda, no nikt za bardzo nie klei pomarańczowych, e, ekwipunków, więc słabo fituje, ale sam, sam w sobie skinek, jeśli nie masz go fitować do czegoś, to by pasował, ale do takiego Hellfire'a na przykład, czy to jest pomarańczowy? Możliwe, że moje oznaki, e, daltonizmu właśnie wchodzą na jaw. No i zobaczmy pierwszy strzał i będzie to Orion! Dawaj, dawaj, dawaj! Oj, oj, oj! Bardzo ciekawy traf. No, niestety nie jest on dla nas opłacalny za bardzo, ale możemy spróbować jeszcze raz coś takiego. No wróżba na razie nie jest najlepsza, ale wróżba czasem może się powtórzyć. Okej, okej. Chyba musimy trochę przystopować. Psych! Boom. Alright, o, o, okej, okej. Chantico's Fire to może być coś dobrego. O. Boom! One pixel, one pixel. Okej. Odpuścimy sobie ten temacik. Odpuścimy sobie ten temacik. No wróżba nie jest najlepsza, a wręcz, wręcz powiedziałbym, wręcz przeciwnie. Wróżba jest bardzo zła, dlatego trzeba przejść do tak zwanej bitewki. Zrobimy ją w trybie, spróbujmy w trybie shared i zadziałamy sobie na tak zwanej procentówce. Mm, ale jakiejś takiej ładnej. Co my tutaj na przykład mamy? cztery procent Slaughter, ok, two times. E, cztery procent Crimson Web, ok, two times. Dobra, sprawdźmy coś takiego. Dobra, nie ma co, nie ma co na shareda, daję underdoga. Daję underdoga i tyle. Shared, nie ma co tutaj się dzielić, albo zgarniasz wszystko, albo nie zgarniasz nic. Okej. No nie najlepiej. Je-, jedno pasemko w dół i bo te mili zgarnąłby M dziewięć. Ale...
Wróżba nie jest najlepsza na ten odcinek. Okej, no i teraz Botemili nie... Nie no, co to jest za bitwa? Co to jest za bitwa? Botemili. No i się splitujemy. Nie chciałem tak bardzo Sherda i musiałem jednak go zrobić. Dobra, chuj. Czasem, czasem trzeba podjąć ryzyko. Summer, czy, co to jest w ogóle za kontrast? czterdzieści dwa złote, nagle czterysta dwadzieścia i tysiąc dwieście? Aha, to jest jeszcze underdog. Okej. Gościu. Witam. Witam w grze. Bardzo ładny pojedynek, podobało mi się to. Panie Abluraham, Abluhalam, Garharabaram. Witam. Dzięki za to. Mm, może, no może tego Sherda by spróbować? Albo coś z tych nowych skrzyneczek potwierać. O! Gold Rush. Gold Rush event, który kończy się za sześć dni. Yy, dlatego może otworzymy sobie z tego, bo już niedługo nie... O ja. Jak to boli, jak to boli. Jak ja widzę tą cenę, to... Okej, ale to jest już dosyć lepsze. Bum. Poproszę, poproszę to, już bez kosy. M L R Jormungandr. Jormund. Jormungandr. Mm, no nie najlepiej. No niestety, no skrzynka na Jesterze to jest... Ale jedna z lepszych broni, rzekomo. Okej, witam! Factory New, ja pierdolę, jaki to jest fajny skinek. W sensie fajny cenowo, jak wygląda w grze, to jeszcze nie wiem. Chociaż kiedyś chyba go widziałem w gierce, jak ktoś go miał i... No i wydawał się nie najgorszy. Dobra, ostatni raz. Trochę oddało, trochę... I kosa, witam, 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 ale poproszę... Nie, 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 nie. O mały włos, o mały włos i teraz poproszę coś ładnego. Dziękuję. Face, e, jaki? Jaki to jest face, panie kolego? No, niestety nie wiem, ale mogę to zbadać teraz. Aha, nie ma, po prostu Gamma Doppler. Okej. Okej. Mm. No to co? No to Quicksell. Spodobała mi się ta skrzynka. Nie ukrywam, ale ona już mogła się wyładować po prostu. Ona już mogła się wyładować, dlatego może Short Fuse Case zobaczymy sobie na trzech teraz. Myślę, że tamta skrzynka ma tak zwane wyładowanie. I witam kosę w grze. Kolejny raz. Bang, jeszcze Code Red. Co my tutaj mamy? Dobra, zgaduję. O. Robimy zgaduj, zgadula. Aha, tu same M dziewięć dropią. Okej, no to dobra, obstawiam. Night. Brightwater. Ej, skrzynki naprawdę to jest banger. Skrzynki naprawdę... Ej, no nie, ona się wyładowała przecież. Shit. Dobra, może być, może być. To nie będzie aż takie złe. Nawet, kurde, to jest bardzo dobre Factory New. Ej, dobra, jak, co to jest za banger? Dobra, trzeba ten event testować do samego końca. Mm, no to Or Horror Case. sześć stówek za klika.
Kosa. Nie, ale Empresik. Empresik, dobry skin. Factory New jakiś? Okej, nie najgorzej. Dwie paki w pleki. Okej, Mecha Industries to też Factory New może kosztować sporo, no ale nie może być to field tested. Okej, ta skrzyneczka nie jest najlepsza. Ta skrzyneczka nie jest najlepsza. Mm, ostatni raz. Ostatni raz, ale naprawdę dzisiaj banger. Ze skrzynek to jest, to jest niesamowite, że ze skrzynek można w ogóle coś takiego wyciągnąć. Ja tu myślałem, że wiecie, że to za każdym razem. Dobra. Spróbujemy. Raz. Bum. O ja pierdolę. Co za... Dobra. No nie, dobra, jestem najgłupszy. No co to jest? Co to jest? Mm. No i, no i jak to się mówi? Pograne. I cały profit mi zniknął. W trybie natychmiastowym. No ale człowiek się łudził. Człowiek się łudził. Dobra. No to czas przejść na to, chociaż no moglibyśmy skrzynkę spróbować, ale okej. Jak teraz ta bitewka będzie udana? Jak ta bitewka będzie udana, to może być to, może być to dobre zakończenie. Jeden koła skrzyneczki. Mm, Okej. Okay. pięć złotych. Lepsze pięć złotych niż nic, nie? Guardian po nas, ale o, tutaj trochę sypnęło. Trochę, trochę sypnęło. Chantico's Fire dla Michaela, ale dla mnie... No nie, nic tutaj nie jest drogiego. Fucking hell, bro. Koska, koska, koska. Kiepszczak, bardzo duży kiepszczak. Alex, no niby Alex wygrywa, no ale co to jest tak naprawdę? No dobra, to jeszcze raz, ale teraz już nie Jester, no bo Jester to jest, no Jester, no nie ma co ukrywać, Jester to jest typowa procentóweczka. A no może coś takiego. Spróbujemy, dobra, na standardzie. Trzeba podjąć czasem rękawice i... Okej. Trzeba podjąć rękawice i stanąć do walki. Dobry start? Czy to nie jest... Okej, może być. Myślałem, że to będzie Redline Factory New jakiś i w StatTraku to w ogóle by było przypalone. O, tak samo jak już tutaj. Mamy trochę lipę. Pewnie na Underdogu bym wygrał, co? Mhm. Lubię to. Oho. Mhm. Delicious. No nie, no nie, no to jest tragedia. Ja. No lekka szansa jest. No ja... Czemu, czemu ja nie dałem Underdoga? Jestem jakiś głupi. Dobra, uwaga, Dragon Lore.
Usłyszałem dźwięk przegrany. I co, jeszcze ja coś trafiłem? Czy on tyle floty zgarnął? No nie, nic nie trafiłem. Dobra. To teraz na underdogu. To teraz na underdogu. Wszystko na jedną kartę. No, jeszcze skina dla was trzeba wylosować. A jeszcze trzeba zwycięzcy wylosować. No tak. No tak. No dobra, no to po tej bitewce losujemy zwycięzcę i jakiegoś skinka dla was. O. O. O! O! O nie. O nie. Ale dobra, dobra, to jest dobry call. I samu, i samu, i samu, ja w ciebie wierzę, ziomeczku. Dawaj, dawaj. sto pięćdziesiąt złotych tylko straty. O, dobra. Tylko on nie chyba mój nie jest drogi, nie? Zajebiście, zajebiście, zajebiście. Nie stroluj, nie stroluj, nie stroluj. Pięknie. Pięknie, sto złotych, sto złotych przewagi. I mamy wina. Chyba? Tak jest. Tak jest. Bardzo dobrze. E, a więc tak. YouTube Random Picker. Continue. Pick a winner. Super odcinek Wariacik. Czy syn X E K? E, zrobimy szybką weryfikację tylko. Wszystko się zgadza. A jeżeli chcecie wygrać e, na tym odcinku, skina, którego zaraz wylosujemy, musicie zostać la, l, e, kciuk w górę i komentarz pod tytułem Owca. To jest wymóg tego odcinka. O, taka Ema e, w suwenirze. Może jakaś fajna naklejka będzie. Strzałeczka.